Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny z terenu Małopolskiego Centrum Strzelectwa w Bochni. Z tego miejsca chciałbym Was zaprosić na zbliżające się zawody strzeleckie organizowane przez klub Solny Garnizon. Odbędą się one oczywiście w tym miejscu, tak jak zawsze. <laughs> Tak jak zawsze, słuchajcie, <clears throat> więc liczę na Waszą obecność. Przygotowaliśmy dla Was, z tego co pamiętam, około 11 torów, więc będzie z czego skorzystać. Regulamin myślę, że już jest opublikowany na naszej stronie, więc możecie sobie na niego spojrzeć, zobaczyć też na tego matchbooka, gdzie mamy nie tylko opisy, ale również wizualizację graficzną torów. Możecie się przygotować do nich. Jednym ze sponsorów zbliżających się zawodów będą zakłady mechaniczne w Tarnowie, które udostępnią specjalnie dla Was jeden ze swoich karabinów. Z tego co słyszałem, będzie to MWS 25, ale to okaże się na miejscu dokładnie. Więc będziecie mogli pokonywać dystanse 100, 200 i 300 metrów. Cóż jeszcze, słuchajcie, zapisy, tak jak zawsze, możecie dokonywać bezpośrednio przed zawodami w biurze zawodów albo skorzystać z naszej strony internetowej, do czego bardzo serdecznie zachęcam, co nam znacząco ułatwi organizację. Możecie też wydrukować sobie metryczki w domu i przyjść z gotowymi do nas. Wystartujemy, spędzimy fajnie dzień, mam nadzieję, że pogoda nam dopisze, Wasza obecność również. Z tego miejsca zapraszam serdecznie.